Ona musiała się rozpocząć tak naprawdę rok temu. Nad samym projektem pracowali zarówno pracownicy grupy, jak i samej spółki Zakłady Chemiczne Police, a także wielu doradców. I to są naprawdę setki godzin przepracowane nad tym projektem. Nie tylko i wyłącznie w Warszawie, ale mówimy także o doradcach w Paryżu, tutaj ze strony prawnej GLN i Ernst & Young, a także w samym Dakarze. Tym zespołem doradców ze strony spółki kierował pan prezes Jałosiński, natomiast jeśli chodzi o Ernst & Young, był naszym głównym doradcą do spraw samej transakcji. Myślę, że to, co jest bardzo ważne, to aby pan dyrektor teraz opowiedział nam na temat tego, na czym ta ponadroczna praca nad tym projektem polegała.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście rok ciężkiej pracy. Znaczna część tutaj z nas siedzących do wczoraj jeszcze w Dakarze, podpisy pod umowami dopiero wczoraj zastygły. Co więcej, nie ma z nami pani Anny Podolak, która ze strony zakładów bardzo operacyjnie uczestniczyła w całych pracach. Część zespołu dalej jeszcze w Dakarze jakby kontynuuje kroki transakcji. Proszę Państwa, zabezpieczenie bazy surowcowej. Można sobie postawić pytanie, dlaczego? I odpowiedź jest prosta: zabezpieczenie bazy surowcowej. Police zużywają średnio około 1 miliona ton fosforytów. To są średnie z ostatnich lat. Średnia cena nabycia takiego fosforytu z ostatnich bodajże 6 lat około 180 dolarów za tonę w Policach. Jak to sobie szybko przemnożymy, to jest ponad naście procent kosztów zakładu chemicznego. Główni nasi konkurenci, jak było tutaj mówione, zintegrowali wydobycie, wydobywają te fosforyty z dotychczasowych miejsc, gdzie żeśmy je kupowali, jednakże wydobywają je po zupełnie innym koszcie. Otóż przeciętny średni koszt wydobycia to około 60 dolarów. Doliczając logistykę do portu w Policach, to pewnie jesteśmy na poziomie około 80-90 dolarów. To była kwota, którą moglibyśmy uzyskiwać za tonę surowca, gdybyśmy wydobywali ten surowiec bezpośrednio. No i właśnie, dlaczego zabezpieczenie bazy surowcowej? No bo chcemy wydobywać około miliona ton z dwóch złóż, które były przedmiotem transakcji. Jedno złoże, dla Państwa wiadomości, jest złożem już eksploatowanym.
Nie jest pewnie tajemnicą, że dwa statki surowca są już w Policach, zostały przebadane, zostały przeprowadzone na nich rozruchy instalacji. Z pierwszego złoża chcemy eksploatować surowiec przez 4 lata. Drugie złoże o nazwie Kebemer jest złożem bardzo przyszłościowym. Wstępne estymacje to ponad 50 lat wydobycia surowca przy zapotrzebowaniu około miliona ton.
Ja myślę, tutaj dodam jeszcze, Państwo macie w materiałach opracowanie, które zostało zrobione na rzecz tego spotkania dzisiejszego, a zdjęcia tam użyte to są właśnie zdjęcia z realnych naszych działań, które się odbywały do tej pory w Senegalu właśnie.
Dziękuję.
Na pierwszej stronie jest tutaj zdjęcie kopalni, bo jest to kopalnia odkrywkowa oczywiście, bo o tym żeśmy nie wspomnieli jeszcze, ale to jest właśnie to zdjęcie, które jest z tego pierwszego złoża, o którym mówi pan dyrektor Smolarek. Dziękuję.
Także, proszę Państwa, zabezpieczenie bazy surowcowej oznacza dostępność tych surowców na wiele lat do przodu i koszt znacząco niższy od dotychczasowego kosztu zakupu. Przeliczenie tych dwóch powoduje, jaka może być oszczędność po stronie kosztowej w zakładach. A drugie pytanie, które się nasuwa, jak to zrobić, tak? Jak uzyskać to, co żeśmy uzyskali? Sama transakcja przede wszystkim polegała na kupnie akcji w istniejącej spółce, która posiadała licencję. Informacje chyba kluczowe to fakt, że nabyliśmy pakiet kontrolny 55%, co bezpośrednio wpływa na konsolidację złóż w bilansach grupy. Mamy, pan prezes jest przewodniczącym Rady Nadzorczej spółki, mamy pełną kontrolę nad spółką, będziemy spółką zarządzać. W ramach spółki dwa złoża fosforytów, ładnie brzmiące Lam-Lam, z pierwszej strony tutaj zdjęcia i bardzo duże złoże Kebemer. Oprócz tego ilmenity, złoże Saint-Louis i Kayar, to są projekty jeszcze na dużo wcześniejszym etapie. One nie były analizowane tak dogłębnie, tam cały czas prowadzone są wstępne odwierty. Zresztą też i priorytet spółki to przede wszystkim fosforyt i złoże Lam-Lam, które tak